Grają razem dęciaki, wpadli na pomysł taki. Masz co w domu Wyżykowski, po kropelkach miną troski, a i lepsze zadęcie. Chętna na trunek głowa, lecz śpi w domu teściowa. Dziewięćdziesiąt lat na karku, a flaszeczka stoi w barku, więc idziemy cicho szam. A wtem baba się budzi i narzeka marudzi. O wy szelmy, o wydranie, wasza noga tu nie stanie, po mym trupie ochleje. Rzeknie myśląc za wiele, ja tę babę zastrzelę. Ale go nachodzi troska, bo to też istota boska, więc jej pożyć jeszcze dał. Rozdział piąty, opisujący właśnie spotkanie mistrza z uczniem. Raz do mistrza zagrody przyszedł Stach Nogaj młody. Pan nauczy mnie te czary, żebym wiedział we wsi starej, jak te liry budować. Mistrz ogląda po pysku, słyszy znane nazwisko, bo te pudła to stolarze, co budują tam ołtarze, snisnycerze z Korczyny. A nauczę czemu nie, bierz te deski i ucz się. Od tej chwili tam w Haczowie na obórce już bez krowy oba Staszki lo robili. Rozdział szósty, w którym ujawniają się kunszt, wyczucie i subtelne poczucie humoru mistrza. Raz u mistrza w warsztacie leżą części na blacie. Ma tu koło klepki z beczki i świerkowe listeweczki i na rogi dwa kołki. Oto zrobił z nich lirę, pograł Stach młody chwilę. Po czym mówi Stanisławie, ja pogrążam się w obawie, coś w tej lirze drewno żre. Niech nie boli cię głowa, bo ta lira gotowa. I do Stacha mistrz powiada, nie niszcz liry, nie trójgada. Ja swój sposób na to mam. Zanim do klienta trafi, to kornika szlak tu trafi i do diabła pójdzie sam. Jął Stanisław korbą grać, a instrument zaczął drgać. Kornik zdycha.